Cześć, witam wszystkich, z tej strony witam Was Belmondo. Dzisiaj opowiem Wam ciekawostkę muzyczną, a będzie to o zespole Two Unlimited. O zespole, który był słynny w latach dziewięćdziesiątych. Wykonywał on muzykę Eurodance y, i rave. Jest to zespół, który pochodzi z Holandii i tworzą go Anita i Ray. Anita wcześniej pracowała jako sekretarka, a Ray był kucharzem. Grupa po popularność, tak jak mówiłem, zyskała w latach dziewięćdziesiątych za sprawą słynnej piosenki pod tytułem Get Ready for This. Natomiast światowy sukces przyszedł taki y, z taką piosenką, znaczy początek lat dziewięćdziesiątych, y, czyli Get Ready for This i Feeling Zone. Get Ready for This powstał w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, a rok już później y, Twilight Zone. I w dziewięćdziesiątym trzecim najsłynniejsza piosenka tego zespołu jest to piosenka No Limit, która do dziś została przerabiana przez wielu artystów. W dziewięćdziesiątym trzecim roku zespół otrzymał nagrodę World Music Award w kategorii Best Selling Dutch Act. Po paśmie sukcesów, między innymi w występie w programie Top of the Pops, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w wyniku konfliktów co do przyszłości zespołu działalność Two Unlimited została zakończona. Eee, Po rozpadzie zespołu Anita yy, zakończ-, rozpoczęła pracę w stacji radiowej. W krótkim czasie wydała również solowy album zatytułowany Reality. Ray owszem też próbował kariery solowej, jednak bez powodzenia.
W dwa tysiące dziewiątym roku Ray i Anita stworzyli projekt o tej samej nazwie, co mają imiona, lecz ten projekt nie odniósł już takiego sukcesu. W dwa tysiące dwunastym roku Two Unlimited został reaktywowany. Jakoś to tam szło, a w dwa tysiące szesnastym roku Anita odeszła od zespołu i zaczęła karierę solową. A do zespołu Two Unlimited dołączyła nowa wokalistka Kim Vergunen. No, to taka krótka informacja o tym zespole. Ogólnie polecam wam. Zespół ma fajne teledyski. No i bardzo fajne piosenki. Jedną z takich piosenek też jest bardzo fajna Jump for Joy. Eee, jeszcze jakie tam No One, fajny teledysk. Um, Let the Beat Control Body, bardzo rytmiczna muzyka. Eee, co Real Thing, bardzo fajna piosenka. Eee, takich, takich wiele mieli takich faj, fajnych. O, Maximum Overdrive może też się bardzo komuś podobać. Here I Go, bardzo fajny czarno-biały teledysk. Także polecam wam. Trzymajcie się. Do następnego. Pozdrawiam was, Belmondo. Cześć.